Wyglądam, jakbym miała w niej jakąś broń, także nie nasyłajcie na mnie żadnego F B I. Manko ziomeczki, z tej strony Wiktoria Jaroniewska i witam was wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj witam się z wami pierwszy raz y, od początku naszych vlogmasów od razu pomalowana, ze względu na to, że rano robiłam sobie śniadanie, następnie słuchałam wykładów, teraz też mam wykłady, ale denerwuje mnie troszkę pani, która je prowadzi, więc wyszłam z nich. Idę robić sobie obiad, ale najpierw pokażę wam, jak wyglądało moje śniadanie. No więc tak wyglądało moje śniadanie, nie było to nic totalnie nadzwyczajnego. Jak już mówiłam, pomalowałam się, patrzcie, tak wyglądam pomalowana. To jest ten rozświetlacz z, Le- z Revolution, który mi się kończy. Tam sobie zapaliłam swoją sektę yy, i sobie teraz tak siedzę, czekam na mój obiad. Jak wiecie, nie mogę trenować, ale zaraz yy, idę zjeść obiad i później idę na spacer, następnie jadę do Legnicy, chwilę pospaceruję po Legnicy i następnie idę na mecz mojego kolegi Patryka. Pozdrawiam Ciebie, Patryk, bardzo serdecznie. On również nagrywa na TikToku i jest ręcznikiem, tak jak ja, więc sobie będę oglądała jego meczyk. Także no, takie mam plany na dzisiaj. W ogóle muszę pokazać Wam fajną przesyłkę, która mi przyszła i zrobię to chyba dopiero jak wrócę, chociaż nie jestem pewna, może zaraz. Nie wiem, dobra, naprawdę ta przesyłka jest dosyć dziwna, ale jest sztos, naprawdę, już ją testowałam, więc zobaczycie.
Po tylu dniach zabieram się za wyprzedaż szafy. Wszystkie te rzeczy miałam wrzucone do takiego kosza jakby na pranie i teraz będę robiła zdjęcia.
Właśnie robię zdjęcia i na moim Vinted nawet pojawi się taka koszulka. Jest ona welurowa, ona na żywo jest bardziej taka pudrowo-różowa, bo tutaj jest taki brudny pudry, pudrowy róż. Na żywo jest bardziej pudrowo-różowa, ale też sprzedaję wiele innych rzeczy, więc zapraszam. Na Vinted pojawią się także na przykład takie spodnie, są to mom jeans w ogóle, one się wydają takie duże. Normalnie to jest rozmiar trzydzieści osiem albo trzydzieści sześć i będę je sprzedawała. W końcu otworzę też nasze kalendarze adwentowe. Zrobiłam tutaj małe przemeblowanko. Patrzcie, jak płytę Tini ustawiłam sobie. Jak zawsze ładnie. Dzisiaj chyba nie otwieramy tego kalendarza, ale nie jestem właśnie pewna, czy dzisiaj, czy nie. Nie wiem, który to vlogmas. Dzisiaj jest grudzień, numer... O, nie wyświetliło mi się na zegarku niestety. Chyba powinniśmy otworzyć ósme okienko, ze względu na to, że dzisiaj jest piętnastego grudnia. Ja zaczęłam nagrywać vlogmasy trzydziestego listopada i w pierwszy dzień otwierałam, więc wychodzi na to, że szesnasty vlogmas to jest, więc otwieramy kalendarz z kulami do kąpieli. On prezentuje, tutaj jest jakiś w ogóle kształt serduszka, jest on już w ogóle prawie cały taki poniszczony. Standardzik, nie umiem otworzyć go, więc zrobię to poza kamerą. Tak jak mówiłam, tak też było, mamy tutaj kształt serduszka, więc dam dam, będzie pasował mi do płyty Tini w tym miejscu. O, mamy już trzy kule, usta, gwiazdkę i serce. Wow, ale kreatywne wzory tych kuli do kąpieli, które nie chcą mi się wyostrzyć. Nie mamy chyba cztery zaległe okienka w tym kalendarzu z czekoladkami, więc zaraz sobie go otworzymy, ale nie wiem, na którym jesteśmy. Na pewno szesnastkę otwieramy. Dobra, od trzynastki mi się wydaje. Ojejku, trzynastka wypadła, zaraz ją wyciągnę. Czternastka, która też wypadła. Czy dzisiaj wszystko mi wyleci?
Piętnastka, tylko mi nie wypadnij. O Jezu, wypadła też, <laughs> o nie hit. I szesnastka, która też mi wypadła. Mamy cztery czekoladki, skarpetę, łyżwę, gwiazdę i jakąś bombkę, także zaraz sobie zrobię chyba kawę i je po prostu zjem, bo dzisiaj się nie wyspałam. Prezentuje się mój obiad, mam dwie takie pizze na tortilli, ale niestety nie miałam ani w ogóle mozzarelli, ani żadnych fajnych składników, także to jest taka biedna wersja tej pizzy. Musiałam zjeść coś na szybko, a ja w domu mam już pełno świątecznego jedzenia. Także czas robić, czas w ogóle pójść na zakupy, bo nie przepadam zbytnio za świątecznym jedzeniem i w ogóle mm, użyłam ten serek taki topiony, a on do najzdrowszych nie należy. No ale mam dwa takie posiłki, więc całkiem spoko jest ta pizka, przepis na nią macie i na TikToku, i w Full Day of Eating we, we Vlogmasie. Postanowiłam, że zrobię sobie tą pizzę, bo miałam takie zaschnięte jakby lekko tortille i właśnie, żeby ich nie wyrzucać, nie marnować jedzenia, to zrobiłam sobie taką pizzkę, mniam. Dobra, wychodzę, idę na chwilowy spacer, w sensie najpierw w ogóle pójdę sobie do Żabki po coś do picia. E, później pójdę się przejść, bo mam jeszcze dwadzieścia minut, więc sobie pospaceruję, żeby nabić kroki. Następnie przyjadę i tak za wcześnie do Legnicy, więc jeszcze po Legnicy sobie pochodzę, więc no, a może po powrocie też pochodzę sobie. Na pewno chcę się w ogóle przejść, bo no nie mogę wykonywać cardio innego niż chodzenie, że tak powiem, więc idę się przejść.
Taki słaby przykład, ale nie chcę na dworze, jak idę się przejść, pooddychać świeżym powietrzem, dusić się w tej masce, ale zresztą zauważyłam, że praktycznie nikt jej nie nosi, na dworze przynajmniej. E, no, idę w ogóle koło mojej starej szkoły, koło mojego liceum, podstawówki, gimnazjum, bo kiedyś tutaj było i gimnazjum, teraz jest tylko podstawówka i liceum. Także no, dwanaście lat w jednej szkole, pozdrawiam, ja. Mam sobie tryb spacer. Ciekawa jestem, czy będzie jakaś różnica, chociaż zostało mi jakieś piętnaście minut do wyjazdu. Zegarek macie w pierwszym vlogmasie dokładnie przedstawiony, więc możecie tam zajrzeć. Jeszcze w jedenaście minut zrobiłam tysiąc czterysta trzydzieści cztery kroki. Jedziemy już sobie do Legnicy. Ogólnie jest mega zimno na dworze, w mróz znowu, więc dobrze, że oddam moje opony, w sensie auto, żeby wymienić opony, bo droga jest ponownie śliska. Na chwilę do domu się przebrać, bo było mi zimno i idę teraz dalej na spacer. Dam wam znać później, ile pospacerowałam, ale teraz chyba w troszkę wolniejszym tempie, bo wraz z moją mamą idę. Jest tak zimno, że nawet nie przejmuję się wyglądem i idę po prostu ubrana tak, bo jest mega zimno.
Sobie ubrana jak, jak debil <laughs> po mieście, jeszcze troszkę. No już chodzę ogólnie dwadzieścia minut, bo byłam z moją mamą i z psem, skoro i tak już poszłam na spacer. A teraz jeszcze z piętnaście minut sobie pochodzę, żeby, wiecie, zrobić takie ala cardio, bo teraz jakoś trzeba się ruszać. Jeżeli nie trenuję, bo chodzić mogę, bo mnie nie bolą kolana już jak chodzę, bo wcześniej mnie bolały.
Wróciłam już do domu, w ogóle jestem cała czerwona jakaś na twarzy przez to zimno, ale dobra, miałam wam pokazać tajemniczą, dziwną paczkę i teraz to zrobię.
Dam, da, dam! Mamy tutaj taką magiczną teczkę. Wygląda, jakbym miała w niej jakąś broń, także nie nasyłajcie na mnie żadnego F B I. Nie, to nie jest broń. Uwaga, uwaga, pokazuję wam coś. Mój najnowszy bajer, który wygląda tak, jest to pistolet. Nie no, oczywiście żartuję, to nie jest żaden pistolet. Jest to taki masażer, który dostałam, dostałam od AliExpress. Nie będę ukrywała, dostałam go. Nazywa się to Booster Light Saber. I jest to taki masażer. Masażer, który po prostu stosowałam wczoraj. Mam po nim siniaki, ale pamiętajcie, że każdy z nas ma inny próg bólu i inną skórę. I tak samo jak pójdziecie do fizjoterapeuty i was wymasuje, to prawdopodobnie wyjdziecie od niego z siniakami, czy tam do jakiegoś masera. Tak samo po takim urządzeniu, jeżeli dacie na najmocniejszą moc, a mamy tutaj aż pięć mocy, to wyjdziecie z siniakami prawdopodobnie, tak samo jak ja. Jeszcze sobie docisnęłam, bo ja lubię, jak jest mocno. Nie wiem, czy ktoś y, rolował się kiedyś na piłce, a zwłaszcza y, mięsień powięziowy to się chyba nazywa. Tutaj na pośladku, bo jeżeli tak, to wiecie, jaki to jest ból. I ma on kilka nakładek. Pierwsza to jest taka największa. Y, wygląda ona troszkę jak piłeczka mm, do tenisa. Kolejna jest troszkę mniejsza. Następnie mamy tutaj takie... Mm, tutaj tak się strzelało gumką <laughs> i tak to wygląda. Później mamy taki koreczek silikonowy. Yy, mamy... Nie wiem, co to jest. Mamy, tak wyglądają takie y, do tych nerfów, takich pistoletów, y, te wejścia piankowe, ale to nie jest takie coś. To jest taka inna nakładka i tutaj mamy taki jakby trójkąt. W zestawie mamy także ładowarkę, oczywiście instrukcję i pokrowiec na to wszystko. Nasz booster się włącza tutaj, o, pokazuje on, ile mam baterii, trzydzieści procent tutaj aktualnie mam. Jeszcze naciskamy ten guzik i mamy pierwszą moc jego. Tak wygląda druga, tak trzecia, tak czwarta i tak piąta. Także piąta jest dla osób odpornych na ból, czyli także dla mnie i możemy masować nasze ciało tym oto magicznym pistoletem. Moim zdaniem jest to mega przyjemne, dopóki właśnie nie naciśniecie takie specyficzne miejsca. Tak go się także wyłącza, on tutaj w ogóle jest taki kolorowy, ma taki wiatraczek. Jeżeli chcecie wyjąć tą wkładkę, to musicie nacisnąć ten guzik i ją wyjmujecie. Szczerze mówiąc, od teraz nie muszę chodzić do żadnego fizjoterapeuty, mogę się sama masować, jest to dla mnie ultra przyjemne. Yy, chociaż taka przyjemność też kosztuje, bo kosztuje około czterysta złotych. Ale w komentarzu dam Wam po prostu kod rabatowy do tego produktu, po prostu jest on tak porządnie wykonany i myślę, że dla sportowców jest to coś idealnego, naprawdę. Dla mnie to jest ogromne zbawienie, w końcu nie będę musiała się przejmować tym, że coś mnie boli, a jak będzie mnie bolało, to sobie właśnie włączę taki pistolecik. Pistolecik, Boże, to nie jest żaden pistolet. Włączę sobie po prostu takie urządzenie i będę masowała się. No patrzcie w ogóle, jak on porządnie jest wykonany, jest dosyć ciężki. Tak chociażby prezentuje się z inną nakładką. Ja zawsze daję najmocniejsze, bo wiecie, jestem taką silną babą i naprawdę super rozmasowanie dla naszych mięśni.
Ale to jest przyjemne w ogóle, serio. Niby ma to boleć, ale tutaj w takich miejscach akurat nie boli. W, w takich miejscach, na przykład tutaj jest to przyjemne. Jak będzie mnie tricek bolał, to mogę sobie go masować. A boli tutaj już. <laughs> No widzicie, tutaj na bicu niby nic nie boli, a zaś jak zjadę na tricka, to boli. <laughs> No, także ogromne polecanko dla mnie i dla mojego chłopaka, który także jest sportowcem, jest to zbawienie, więc y, ja zaraz spadam się masować.
Wygląda ilość kroków, dystans i kalorie, które spaliłam moim spacerem. Mm, nigdzie z domu zbytnio nie wychodziłam oprócz na ten mecz i do auta. Także jest całkiem spoko, ale ja nigdy na te kalorie się nie patrzę.
Też poćwiczyć brzuch, więc zaraz sobie chyba wyciągnę matę. W ogóle mam na sobie top, bo nie chciało mi się dzisiaj ubierać normalnego <laughs> stanika. Yy, I po prostu pójdę sobie poćwiczyć. Skoro mam niesprawne nogi, to mam zawsze sprawne pośladki, chociaż muszę robić ćwiczenia nieobciążające nóg. Yy, mam sprawne ręce, plecy oraz brzuch, więc będę robiła ćwiczenia na te wszystkie partie. A tutaj się myśli, kochani moi, tutaj się myśli, nie szukamy żadnych wymówek.
Totalnie nie chce mi się przebierać, mam na sobie w ogóle topik Stronga, skarpety Stronga i dresy. E, także postanowiłam ćwiczyć w tym, bo dresy i tak idą do prania, jest, jest to dosyć luźne ubranie, także idę ćwiczyć. Przy okazji macie moją formę, e, formczek na kontuzji po prostu jakiś. Oczywiście jestem aktualnie na redukcji, chociaż przez ostatnie dwa dni zjadłam tyle, że to jest hit. Także moja redukcja poszła sobie w las, bo cały tydzień, który ostatnio miałam redukcji, no przejadłam na pewno w weekend, bo byłam na wyjeździe. Także redukcja ciąg dalszy, tak się po prostu prezentuje. Mam nadzieję, że będzie lepsza ta forma niebawem, jak powrócimy na siłownię i w ogóle, jeżeli wrócę w pełni do zdrowia, ale dobra.
I teraz muszę coś zjeść, także robię sobie jakiś posiłek, zaraz go zobaczycie.
Tak prezentuje się moja kolacja, tak jak mówiłam już Wam. Nie mam w domu żadnych praktycznie warzyw oprócz papryki, więc postanowiłam, że zjem sobie i dobiję kalorie bananem jeszcze. Tutaj chleb tostowy, który nie należy do produktów najzdrowszych, ale nie jem go codziennie, więc myślę, że jest i tak w miarę git.
Rozmawiałam jeszcze z moją przyjaciółką Olą przez FaceTime'a. Teraz odpisuję na Wasze wiadomości, jestem już wykąpana, mam na sobie w ogóle jakiś olejek, dlatego świecę się jak bombka na choince. Jutro muszę wstać wcześniej, więc idę wcześniej spać, także jeszcze odpiszę na kilka wiadomości. I mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zasubujcie mój kanał z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Skomentujcie koniecznie ten film, bo to mnie najbardziej motywuje do tego, aby dla Was codziennie nagrywać. Zostawcie kciuka w górę, widzimy się jutro i pa pa!